Siemano, z tej strony Adervu i wam coś opowiem. Przez 3 lata pracowałem w pewnym sklepie, można powiedzieć, i znam parę rzeczy, parę sztuczek, które się robiło i pewnie dalej się robi, bo to jest klasyczek. Nie powiem, w jakim sklepie ze względu <laughs> swojego bezpieczeństwa i braku pozwu, ale tak, na pewno kiedyś kupowaliście, no na przykład dajmy przykład, tam mamy Domestos, co nie? Kupowaliście kiedyś Domestos i on zazwyczaj wam działał, jak kupowaliście na przykład w innym sklepie, tam czasem w tym, czasem w tym, to on dobrze działał, no nie? Ale raz kupiliście Domestos z jakiegoś sklepu, inny Domestos, no nie? I on już tak nie działał dobrze. Zapytacie się czemu? Na każdym Domestosie jest oczywiście data ważności produktu, która jest liczona tam od iluś, iluś. Różnie jest w sumie. Czasem jest data produkcji i jest napisane, że tam do 3 miesięcy czy do roku, a raz jest po prostu termin przydatności, no, do spożycia, do użycia. I jeżeli taki termin się kończy, to są pewne sklepy, które oczywiście nie chcą stracić, oczywiście na niekorzyść klientów, czyli tych, którzy kupują te przedmioty, bo oczywiście im się bardziej opłaca co zrobić. Bierzecie sobie na przykład papier. Papier czy tam ścierkę, no nie, ściereczkę i bierzecie na przykład denaturat. Denaturat, czyli ten fioletowy, piękny płyn, który tą datę przydatności normalnie zetrze i nie będzie jej. No okej, nie mamy daty przydatności. I co wtedy z tym robimy? Oczywiście bierzemy specjalne urządzenie, w którym wpiszemy na przykład kolejny rok, czyli 2026 i dajemy na Domestos. Przy czym wtedy ludzie, którzy patrzą na datę przydatności, widzą kolejny rok albo kilka miesięcy do przodu, czyli tak. Czyli wtedy mamy co? Mamy Domestos zdatny zdatny po prostu do sprzedaży, bo nie jest po terminie. Ludzie myślą, że kupują normalny Domestos, ale kupują, który jest przeterminowany, czyli nie ma właściwości tych, które miał wcześniej. Czyli jak mamy normalny Domestos, który działał idealnie, bo jest jeszcze w terminie, to mamy drugi Domestos, który nie jest już w terminie i został przemetkowany tak zwanie, który nie będzie już tak samo działał jak Domestos numer 1, który jest jeszcze w dobrej partii, dobrym terminie, tak jak drugi, który ma tą samą partię. Znaczy, no po prostu wyjaśnimy tak.
Numer 1 jest przed terminem, numer 2 jest po terminie, czyli już niezdatny. Numer 2 dalej zostanie wprowadzony do sprzedaży, bo została wyczyszczona data, która została już minięta i została zastąpiona nową datą, a Domestos numer 1 ma dalej dobrą datę przydatną. Czyli jeżeli zobaczymy, to sklep specjalnie robi nas bambuko, aby było na jego korzyść, czyli on zarabia z tego, że nam sprzedaje Domestos, który po prostu nadaje się do wyrzucenia, bo połowę dostawców dostarcza towar Domestos i go to już nie obchodzi. On nie przyjmuje zwrotów tego towaru, bo zazwyczaj tak się dzieje. Zależy też od umowy, zależy od wszystkiego. Tylko na przykład Domestos, z tego co ja wiem, nigdy, nigdy go się nie zwracało. Zazwyczaj go się właśnie tak robiło i się sprzedawało dalej. Czasem oczywiście się nie wyczyszczało dat, bo normalnie się sprzedawał. Ale czasem tak, aby sklep nie tracił, a klient tracił, to właśnie tak się robiło, że się brało denaturat, brało się ścierkę, czy tam papier ręcznikowy się wycierało i się takim specjalnym urządzeniem wbijało termin i się stawiało na półkę. Oczywiście jak wysechł i nie miał tego zapachu denaturatu, aby ludzie nie mogli się skapnąć, że coś było majstrowane. I oczywiście, że takie przemiany tego towaru oczywiście się sprawdzały i się sprzedawał towar, ale jeżeli ktoś by się tego dopatrzył, to myślę, że sklep łamał pewne prawo, ale za bardzo się nie wgłębiałem w ten temat, jakie prawo i co za to grozi, ale no, chciałem wam powiedzieć, po prostu przedstawić takie coś, że tak sklepy robią, robiły i na pewno robią dalej, mniejsze czy trochę większe, na pewno ktoś taki trik używa. Ja pracowałem trochę czasu w sklepie i wiem, jak to wygląda. I oczywiście chciałem z wam się podzielić z tym faktem. Jeżeli jesteście czegoś jeszcze ciekawi, czy są jeszcze jakieś kolejne sposoby na takie podobne rzeczy jak Domestos czy inne rzeczy, możecie napisać w komentarzu. Z chęcią wam opowiem. I tyle. Jeżeli wam się taki content spodobał, możecie zostawić lajka, suba i napisać komentarz, będzie mi bardzo miło. A ja żegnam was i do usłyszenia. Nara!